Lęk możemy określić jako taki stan emocjonalny, który charakteryzuje się, no właśnie, dużym poczuciem takiego niepokoju, jakiegoś zagrożenia, więc to jest taki dosyć nieprzyjemny stan. No i właśnie lęk pojawia się w odpowiedzi na zagrożenie, które nie jest jakimś konkretnym obiektem czy konkretną sytuacją, więc lęk jest taki bardziej rozlany, tak? Czyli on dotyczy właśnie jakiegoś takiego niepokoju. Rozmyślamy wtedy, co się może wydarzyć, wyobrażamy sobie różne rzeczy. No i właśnie i tym jest lęk. Natomiast strach pojawia się w obliczu na konkretne zagrożenie najczęściej albo na konkretną sytuację, tak? Czyli na przykład kiedy stoimy sobie na jakiejś wysokiej górze i obawiamy się tego, że spadniemy, no to wtedy pojawia się u nas strach. I ten strach kończy się w momencie, w którym z tej góry schodzimy, no i już po prostu nie jest uaktywniony u nas. Natomiast lęk charakteryzuje się też tym, że on po prostu występuje bardzo w długim czasie, tak? Czyli nawet jeżeli już nie jesteśmy wystawieni na ten bodziec, który jest dla nas przerażający, to dalej ten lęk gdzieś tam u nas jest i jest aktywny w naszym organizmie.